Dziękuję bardzo za zaproszenie, bo zawsze o mnie pamięta. Staram się być na wszelkich imprezach, które organizuję. E, Dzisiaj też kończyliśmy rano projekt, pierwszy, pierwszą turę dzieciaków na basenie. Już, już pływam, taki projekt, gdzie się dzieciaki uczą pływać. Także e, dziękuję bardzo panu radnemu za to, że też się opiekuje e, tymi najmłodszymi naszymi mieszkańcami Nowego Sącza. I także wspólnie odbieraliśmy dzisiaj nową nawierzchnię na e, lodowisku, ponieważ lodowisko na czas lata zamienia się w boisko do piłki nożnej, do, koszy- do siatkówki oraz do tenisa. Także dzisiaj muszę powiedzieć, że mam taki dzień pod znakiem e, pana radnego i, i bardzo, bardzo mi z tym dobrze, że tak powiem. Więc y, tym bardziej się cieszę, że mogę widzieć państwa uśmiechy, państwa twarze i myślę, że spędzimy e, miło czas. Dziękuję państwu bardzo serdecznie.
Oczywiście tej realizacji nie byłoby, gdyby nie pomoc wielkiego człowieka, jakim jest pan prezydent Ludomir Handzel. Brawo.